Witajcie kochani, tu Mario. Zdrapeczek urodzinowy ciąg dalszy. Po powrocie z wakacji w skrzyneczce coś tutaj czekało na mnie. W sumie mam tutaj kilka takich przesyłek, po kolei będę je Wam prezentował. I pierwszą z nich jest tutaj niespodzianka od Reginki, od Widzki Reginki. Zaraz zobaczymy, oczywiście po drugiej stronie są dane, także nie będziemy odwracać sobie tej koperty, ale zobaczymy, co Reginka tutaj dla mnie przygotowała. Zaraz zobaczymy sobie, tak, tu sobie tutaj lekko to już przygotowałem, żeby to łatwo się rozbrajało, żeby nie trwało to za długo. No i co my tu mamy? Reginka tutaj podarowała mi ekstra pensję, kokosową fortunę, której dawno nie drapałem, gruby cash, bonda, szmaragdowy dolarek, Askru Damę, Big Love, premię oraz zieloną pensję. Myślę, że w tej kolejności sobie będziemy to sprawdzać. Ja tutaj wkładu nie mam, to jest prezent od Reginki. Zobaczymy, czy uda się coś z tego pomnożyć. Na pozostałe odcinki od pozostałych osób, które zarówno wpłaciły na Tipply, jak i tutaj przesyłeczką mi to dostarczyły, również będą po kolei. Także zaczynamy drapanie niespodzianki od Reginki. Dobra, zbliżymy sobie troszeczkę i mamy zdrapeczkę z numerem 38, zielona pensja. No i co? Będziemy szukać pliczku albo liczb. I co my tu mamy? Mamy dwunastkę, czternastkę, szósteczkę i 28. A co dali na dole? Dali 26, dali 8, no to niepasujące. Siódemeczka, 22 i 33. No to nie, w tym rządku nic nie ma. Może w drugim. Jedyneczka, 36, jedenastka, czwóreczka, 24, nic z tego. I ostatni rządek to 30, dwójeczka, trzynastka, 35 i trójeczka. No niestety pustaczek, ale tym się nie przejmujemy. Bierzemy się za kolejną. Tym razem będzie to premia z numerem 25. Zobaczymy. Jeszcze raz dziękuję Ci, Reginko, za tą miłą niespodziankę.
Zostawcie serduszka dla Reginki tutaj w komentarzach. I mamy tak złoto, trefelka i winogronko. W drugiej grze jest kwiatek, serduszko i śliwka. Następnie biedroneczka, winogronko i podkówka. W grze czwartej mamy serduszko, siódemeczkę i sztabkę. No, premia tutaj się nie spisuje, ale to trudno. Biedroneczka, kwiatek i karo. Karo, siódemeczka i podkowa. I w ostatniej grze mamy pik, monetę i śliweczkę. No niestety tutaj również pusto. Ale tutaj Reginka dała tak dużo zdrapek, no niesamowite. Po co aż tyle? Ale i tak to miło się drapie. <laughs> 41 numerek Big Love. I szukamy tak 19, 16, 22 oraz 31. A mamy 33, 12, 23 oboczka, 27, 34, 17, 26, 29, 25 i 11. No, trzeci z rzędu pustaczek. No ale to trudno. Będziemy próbować dalej. Kolejne to As Król Dama z numerkiem 20. I co my tu mamy? Tu musimy znaleźć trzy identyczne. I mamy tak skrzynkę i perfumik, arbuzik i plik, pierścionek i winogronka, że trzeciej arbuzik i perfumy. Tu mamy rubin i złoto, koronę i monetę, nawet troliku nie ma. I śliweczka z winogronkiem. No niestety As Król Dama również okazał się pusty. Dobrze, czas na szmaragdowy dolarek. Drapeczka z numerem 18. No to będziemy szukać drożdżóweczki, jak to Meri mówi. I co my tu mamy? 19, 29, 16 oraz 6. A co tu dali? Zaczynamy od dwójeczki. Kolejne jest 35, 21, 14, dziewiątka, 17, 15, 29. O, jest wygrana, coś będzie. 25 i czwóreczka. A pod 29 mamy piątalka. Super. Także coś na pomnożenie już się trafi.
Teraz bierzemy się za Bonda. Bond jest z numerem 42 i szukamy oczywiście muszki. I co my tu mamy? Mamy kotka, mamy latareczkę, lupę, okulary, lornetkę, kask, świat i krzesełko. A w bonusie będzie pik? Nie, dali kostkę. No dobra, czyli ze zdrapeczek za 5 zł tylko szmaragdowy dolarek się tutaj spisał. No czas teraz na te grubsze ryby, czyli między innymi gruby cash, zdrapeczka z numerem 5. Zobaczymy, tu będziemy szukać, co to było? Aha, świnka i taki zwitek banknotów, taki plik. Dobra, i szukamy tak. Będziemy szukać trójeczki, piąteczki, 39, 31 oraz 29. A co? Tak, ja już zacząłem od kwot. Najpierw to trzeba móc te kwoty wziąć. 11, 17, 13, no nic na razie nie pasuje. 14, piąte, o, jest piątka, będzie coś. Fajnie, ta zdrapeczka będzie wygrana. 7, 37, ósemeczka, 12 i 6. Dobra, w kolejnym rządku jeszcze tu nam zostały dwa rządki. Zobaczymy, czy coś tu jeszcze się dołoży. Mamy 34, 28, 18, 36, 26 to nie pasuje. I ostatni rządek 33, 40, 23, czwóreczka i 22. Także jedna nagroda tu jest pod piąteczką i co? Ła, 20 zł, no pięknie. No, to już elegancko. No, to już jest super. Co my tu mamy teraz w kokosowej fortunie? Jeszcze zostały nam dwie zdrapeczki, czyli kokosowa i ekstra siódemka. I tu poszukamy sobie kokosa albo pliczku. Dawno tej zdrapeczki nie miałem, także bardzo dziękuję za nią. Jest okazja podrapać. Numerek 15. I szukamy. A będziemy poszukiwać trzynastki. 36, 38, 22 i 25. A co my tu mamy? Zaraz, zaraz, zaraz. Co tu będzie? O, mamy siódemeczkę, dobra. Już rządek napoczęty. 17. Mamy 34, to nie pasuje. Czwóreczka. Szósteczka.
Kolejne to 11, 30, ej, gdzie ty tu jesteś? 39, oboczek. O, ciężko się ją trochę drapie, ale zobaczymy. 24, dziewiątka, 21, oboczek. No zostały jeszcze dwa rzędy. Ósemeczka, 31, następnie piąteczka, to nie pasuje. 42, no co to, czy mi się drapak stępił, czy ta zdrapka taka oporna? Osiemnastka, to nie nasze. 40, 37 pomiędzy, czternastka obok, jedyneczka nie pasuje i ostatnie to 32, czyli fortuna okazała się pusta. No i cóż, została nam ostatnia zdrapeczka, czyli ekstra siódemki z numerkiem czwartym i będziemy szukać siódemek. Obojętnie ile, byle dużo. I szukamy. Wszystko, co nie siódemka, niestety nie pasuje. I mamy pierwszą grę. Tu niestety siódemki nie znaleźliśmy. W trzeciej również nie. O, czwarta też nie chciała dać wygranej. W piątej tutaj jakieś dzwonki, jabłka, wisienka, ananas i pomarańczka. I kończymy lewą stronę. Tu niestety pusto. Dobra, sprawdzimy po prawej. I co my tu mamy? Mamy jakiś sejfik, winogronka, arbuzik, podkowę. Wszystko tylko siódemki nie przypomina. Tu też nic nie ma. Gra 11, cytrynka, serduszko i jabłuszko. I tu mamy też niepasujące symbole. Zostały nam dwie gry. Czy odnajdziemy tą siódemkę, czy nie? No. Niestety nie udało się znaleźć siódemki, ale to nic, nie przejmujemy się, bo tutaj mnóstwo zdrapek do podrapania miałem. Bardzo Regince dziękuję za to. Dużo frajdy, dużo zajęcia przy tym. A i przy okazji dwie dały coś na pomnożenie. Gruby cash dorzucił do pomnożenia dwie dyszki. No i szmaragdowy dolarek dał piąteczkę. Także 25. Uważam, bardzo fajny wynik. Zwłaszcza, że to plus. Spróbuję to jakoś pomnożyć. A właściwie pewnie z Meri będziemy próbować. Także cóż. Wam dziękuję, kochani, za oglądanie. Zobaczymy się niebawem w kolejnych odcinkach jeszcze z serii urodzinowej. Do zobaczenia wkrótce. Serduszka wielkie dla Reginki i dla Was również. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!